Szukajcie, a znajdziecie.
Widać cel? Nie widać celu. Sprawdź tam.
Co do chuja?
W porządku?
Póki co dobrze.
Jeżeli cię tam złapią, to zgotują ci powolną śmierć.
To najemnicy czy narkos?
Narkos. Będą wszystko nagrywać.
To podam im wasze e-maile, żeby wiedzieli, gdzie wysłać filmiki.
I tak tego nie obejrzę. No, nie więcej niż raz.
Poruczniku, jestem przy barze.
Lubisz tequilę?
Nie, smakuje jak psie szczyny.
Wierzę ci na słowo.
Czy psie szczyny do czegoś się przydają?
Do polowań na wilki przyciąga je ich zapach.
Na polowaniach też nosisz maskę?
Oczywiście, wersję z kamuflażem.
Założę się, że w niej śpisz.
Jak suseł.
Czyste szaleństwo.
To na pewno.
Skorzystam z tego.
Daleko nie uciekł.
Zabezpieczyć obszar! Znaleźć wroga! Ponosimy straty! Przeładowuję! Otwieram ogień! Przeładowuję!
Jesteś cały, Johnny?
Chyba w porządku.
Dobrze, uważaj na siebie. Spotkamy się przy kościele.
Znalazłem naftę.
Nafta, butelka, kawałek sznurka. Chyba pora na koktajl.
Ghost.
Mów do mnie, Johnny.
Znalazłem tunel. Ghost, mam tu cienie w pancerzach bojowych.
A jak myślisz, dostanę za nią premię?
Musisz zajść ich z bliska i znaleźć luki w pancerzu.
Przyjąłem.
O kurwa! Wróg przy mojej pozycji! Strzelam! Żyjesz? To tam! Daj! Wróg zmienia magazynek! Mark! Kończy mi się amunicja!
Teraz to moje.
Ostatni!
Nie ma naboi!
Widzisz już kościół?
Tak.
Okej, idziesz w dobrym kierunku. Oby tak dalej.
Ghost, droga zablokowana.
Spróbuj przebić się przez sklepy.
Chyba znalazłem drogę.
Wszędzie roi się od cieni. Powstrzymam ich, dopóki nie spotkamy się przed kościołem i nie znajdziemy pojazdu.
Tak jest.
Daj im popalić, Johnny. Już prawie się udało.
Kurwa!
Uwaga, cienie! Mamy jednego przy kościele!
O, w mordę!
Ghost, to twoje dzieło?
No a czyje? Ruszaj!
Potrzebuję amunicji! Widzisz kogoś? Sprawdzić na każdym rogie! Gdzie podział się wróg?
Będę tam czekał.
Przyjąłem, poruczniku!
Co to kurwa?
Nie mam amunicji!
Nie pogardzę tym.
Kręć się! Przyjąłem. Sprawdzić za każdym rogiem. Mów, gdzie się podzieli. Wróg uciekł. Cel zlikwidowany. Tutaj! Otwieram ogień!
Ghost!
Soap! Potrzebujemy wozu, za mną! Uważaj. Wiedzą, że tu jesteśmy. Wyślą posiłki.
Wrogowie z przodu!
Widzę ich. Uwaga, walej! Johnny, trzymaj się blisko. Wypatruj wozu, który możemy przejąć. Soap, przed nami pika. Ma włączone światła.
Widzę go!
Ja poprowadzę. Johnny, siadaj obok i osłaniaj. Cześć, Johnny. Udało ci się.
Nam się udało.
Trzymaj się.
To też dobry sposób.
Uważaj!
Dzięki.
Prowadź, ja osłaniam.
Gdzie jesteśmy?
To kryjówka Alejandro. Dał mi namiary na wszelki wypadek.
A czemu mnie nie dał?
Były mi potrzebne.
A mnie niby nie były? To pułapka.
Alejandro ją uzbroił.
Skubaniec.
Spójrz. Ani kroku!
Kim jesteście?
Rodolfo!
Soap! Ghost! Żyjecie!
Zgadza się.
Dobrze was widzieć, amigos.
Wzajemnie, amigo.
Niezły rzut. Gdzie byliście?
Uciekaliśmy.
Ja uciekałem. Ghost czekał na mnie.
To chyba dobrze, nie?
Nie.
Tak. Działamy razem. Wszyscy. To wpadka na mojej warcie, pomóżcie mi to naprawić. Nikt nie walczy sam.
Co odwalił Graves?
Nie wiemy.
Las Almas może kupić każdego.
Nie nas.
Na razie. Generał Shepard, Laswell i ktokolwiek spoza tego grona jest potencjalnym wrogiem. Z jednym wyjątkiem.
Alejandro.
Musimy go odbić.
Chodźcie. Graves przetrzymuje go tutaj.
Jego własne tajne więzienie.
Mój oddział też tam przebywa.
To jak ich odbijemy?
Włamiemy się.
I za to kocham Ghosta.
Masz może coś więcej niż to?
Dużo więcej.
Dobra.
Stary, potrzebny nam pojazd. Najlepiej pancerny.
Alejandro zadbał o wszystko.
Oj, zadbał. Odbijmy go.
Stare więzienie znajduje się na odludziu nieopodal Las Almas. Było dobrze zabezpieczone, ale po przewrocie narkos zostało zamknięte. Nie ma tam lotniska, ale spodziewajcie się śmigłowców.
Pojedziemy kawałek, a dalej z buta do punktu infiltracji. Tutaj. Jeśli wieże strażnicze są obsadzone, musimy je zdjąć jako pierwsze i wejść po linach na mur.
Co z kamerami?
W pokoju ochrony jest monitoring.
Użyjemy ich do znalezienia Alejandra i reszty twoich ludzi.
Dzieli rządź. Rudy będzie szukać Ala, a ja użyję kamer i pomogę Ghostowi zaminować kluczowe miejsca.
Dywersja i sabotaż. Nieźle, Johnny.
Uczyłem się od najlepszych, poruczniku. Kiedy namierzymy Alejandro i Los Vaqueros, przegrupujemy się i uwolnimy ich.
Weźmiemy dodatkową broń, żeby uzbroić moich ludzi i utorować drogę ucieczki.
Jakieś pytania?
No co czekamy?
Graves umocni to miejsce.
Na pewno wystawi patrole.
Jak w banku.
Mamy sprzęt?
Och, spluwy, naboje i paczka ładunków.
Mam miotacz harpunów. Wciągarki?
Mam.
Mam. Alejandro jeszcze żyje?
Na pewno.
Za mną.
W lewo.
Za mną.
Idźmy tą drogą.
Rudy, jak długo znasz Alejandra?
Dwadzieścia lat. Zaciągnęliśmy się razem. To największy twardziel w całym regimencie.
Lepiej mu nie podpadać.
Mieliśmy takie powiedzenie. El único que puede matar a Alejandro es Alejandro.
Co to znaczy?
Alejandra zdoła zabić tylko Alejandro.
Dobrze, że jest po naszej stronie.
A huevo.
Chwila, widzę więzienie. Patrole na zewnątrz.
Musimy ich zdjąć, żeby się dostać do środka.
Dwóch snajperów, pierwsza wieża. Soap, ty bierzesz jednego, ja drugiego.
Cienie padły.
Niezłe strzały, hermanos.
Oflankuję i oczyścimy pole. Rudy, pomóż nam. Soap, wstrzymaj ogień!
Zbliża się śmigłowiec. Wygląda na zrzut zapasów.
Tak jest. Widzę sześć cieni.
Potwierdzam. Trzech w pojeździe, dwóch za nim i jeden sam. Po prawej.
Zajmij się najpierw tymi dwoma przy wozie, reszta ich nie zauważy.
Dobry pomysł. Soap, na mój znak. Zdejmij tego w czapce.
Gotowe.
Dobra, trzy, dwa, jeden. Dobrze, dwóch leży. Ruszamy. Weź dwóch na prawo od pojazdu. Ja załatwię tego po drugiej stronie.
Czysto.
Czysto. Przebijamy się do podstawy wieży, tam wchodzimy. Po cichu.
Wbijamy tam. <clears throat> Nieźle.
Ruszaj, poruczniku. Soap, osłaniaj. Teraz ty, Soap. Wstrzymać ogień na górze.
Dobra. Dobra, jestem.
Tak jest. Idę za tobą.
Do pomieszczenia ochrony. Za mną.
Poszukaj włazu z drabiną.
Za mną.
Dobra, schodzę.
Nad tobą.
Jesteśmy. Ruszamy.
Budynek ochrony jest przed nami. W środku jest monitoring.
Idziemy szybko i nisko.
Dwóch w środku. Musimy ich sprzątnąć, zanim wezwą kumpli.
Wbijamy tam.
Za tobą, Soap. Czysto. Wykorzystamy system, żeby znaleźć moich ludzi.
I Alejandro.
Musimy pomieszać wrogom szyki. Podłożę ładunki na zewnątrz. Soap, poprowadzisz mnie.
Jasne.
Siadaj za kamerami.
Do dzieła.
Tak jest.
Wychodzę. Obserwuj.
Tak jest, powodzenia.